Witajcie, bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością witamy wszystkich w tej przestrzeni, gdzie spotykamy się, aby dzielić się doświadczeniami wiary, nadziei i miłości. Dziś mamy bardzo szczególny temat, który z pewnością poruszy serca nas wszystkich. Kanonizacja Carlo Acutisa, młodego człowieka, który stał się inspiracją dla wielu na całym świecie. Niedawno otrzymaliśmy emocjonującą wiadomość, że Carlo Acutis, błogosławiony młodzieniec, zostanie oficjalnie ogłoszony świętym. To bardzo oczekiwany moment, ponieważ życie Carlo, pełne wiary i oddania, już samo w sobie jest świadectwem. Jest on żywym przykładem tego, jak świętość może manifestować się w codziennym życiu, nawet w trudnych i niepewnych czasach. Carlo Acutis urodził się w Londynie, ale dorastał w Mediolanie. Jak wielu młodych ludzi miał różnorodne pasje i zainteresowania. Uwielbiał komputery, uprawiał sporty i zachwycał się pięknem życia w każdej jego formie. Jednak to, co naprawdę go wyróżniało, to jego głęboka wiara w Jezusa Chrystusa. Od najmłodszych lat Carlo wykazywał niezłomną miłość do Eucharystii, uczestnicząc codziennie w mszy świętej i poświęcając godziny na adorację Najświętszego Sakramentu. Jego oddanie nie było tylko praktyką religijną, ale prawdziwą pasją, która łączyła go z Chrystusem w sposób szczególny. Jednym z najbardziej znaczących wkładów Carlo była jego umiejętność wykorzystania technologii do ewangelizacji. Stworzył wirtualną wystawę o cudach eucharystycznych, która podróżowała po świecie, dotykając wielu serc i przybliżając ludzi do Chrystusa. To uczy nas, że nawet mając nowoczesne narzędzia do dyspozycji, zawsze możemy znaleźć kreatywne sposoby na dzielenie się naszą miłością do Boga. Życie Carlo było tragicznie krótkie. Zmarł w wieku 15 lat z powodu ostrej białaczki. Jednak jego śmierć nie była końcem. Wręcz przeciwnie, była początkiem duchowego dziedzictwa, które wciąż się rozwija i inspiruje wielu. Jego ciało spoczywa w sanktuarium Spogliazione w Asyżu, miejscu pełnym duchowości, gdzie wielu pielgrzymów przychodzi w poszukiwaniu pocieszenia i inspiracji. To, co czyni kanonizację Carlo jeszcze bardziej wyjątkową, to cuda, które miały miejsce po jego śmierci. Kościół uznał drugi cud, co otworzyło drogę do jego kanonizacji. Jednym z tych cudów jest przypadek młodej dziewczyny z Kostaryki, która doznała poważnego wypadku na rowerze i, wbrew wszelkim oczekiwaniom, została uzdrowiona po wstawiennictwie Carlo. Te niezwykłe wydarzenia są świadectwem potężnego wstawiennictwa, jakie Carlo sprawuje przed Bogiem. W tym czasie celebracji i refleksji zostajemy wezwani do zastanowienia się, czego życie Carlo Acutisa może nas nauczyć. Przypomina nam, że świętość nie jest tylko celem dla nielicznych. To wezwanie dostępne dla nas wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Żył swoją życiem z głęboką miłością do Boga i innych, a to silnie oddziałuje na nasze serca. Ponadto Carlo zaprasza nas do refleksji nad rolą Eucharystii w naszym życiu. Wierzył, że prawdziwa wolność i radość płyną z życia w zgodzie z miłością Bożą. Czekając na jego kanonizację, jesteśmy zachęcani do odnowienia naszego zobowiązania do podążania za Chrystusem, żyjąc naszą powołaniem z autentycznością i odwagą. Przez cały czas trwania tego wideo chcemy zaprosić Was do dzielenia się swoimi refleksjami. Co myślicie o historii Carlo? Odwiedziliście już sanktuarium Spogliazione w Asyżu? Wasze doświadczenia i świadectwa są cenne i mogą inspirować innych w ich drodze wiary. Nie wahajcie się zostawić komentarza poniżej, a jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, zachęcamy do tego. Razem możemy kontynuować szerzenie przesłania miłości i nadziei, które Carlo Acutis nam pozostawił. Zaraz wyruszymy w podróż modlitwy i wdzięczności, uznając błogosławieństwa, które otrzymaliśmy, oraz ochronę, którą Bóg nam oferuje. Zjednoczmy się w duchu, a życie Carlo niech nas zainspiruje do życia z pasją i wiarą. Niech pokój Pana będzie z wszystkimi wami. Życie Carlo Acutisa jest jasnym przykładem tego, jak wiara może się manifestować w sposób konkretny i transformujący świat. On, młody człowiek, który żył tylko 15 lat, zdołał dotknąć serc wielu, pokazując, że świętość nie jest przywilejem zarezerwowanym dla nielicznych, ale ścieżką dostępną dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności życiowych. Ta rzeczywistość jest odzwierciedlona w fragmencie Ewangelii według Mateusza 5:14-16, który przypomina nam, że jesteśmy światłem świata, a nasze działania powinny świecić, aby inni mogli chwalić Boga. Carlo nie tylko wierzył w Chrystusa, ale żył tą wiarą w sposób pełen pasji i autentyczności. Wykorzystał swoje umiejętności w zakresie technologii, aby stworzyć wirtualną wystawę o cudach eucharystycznych, przynosząc miłość Boga wielu, którzy w przeciwnym razie być może nigdy nie zbliżyliby się do wiary. Jego praca jest wyraźnym przykładem tego, jak możemy wykorzystać nasze talenty i pasje, aby rozświetlić życie ludzi wokół nas.
On uczy nas, że każdy z nas ma zdolność bycia światłem, odzwierciedlając miłość Boga w naszych codziennych działaniach, dzieląc się nadzieją i radością, którą znajdujemy w naszej relacji z Nim. Historia Carlo jest również potężnym przykładem wytrwałości w obliczu przeciwności, jak opisano w liście do Hebrajczyków 12:1-2. Pomimo krótkiego życia, Carlo zmagał się z białaczką z niezłomną wiarą. Nie pozwolił, aby choroba zdefiniowała jego istnienie. Wręcz przeciwnie, wykorzystał ten czas, aby jeszcze bardziej pogłębić swoją duchowość i inspirować innych. Sposób, w jaki stawił czoła swojej krytycznej sytuacji z nadzieją i wiarą, jest potężnym świadectwem dla nas wszystkich. Pokazuje nam, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy znaleźć siłę w Chrystusie i że nasza wiara może prowadzić nas przez ból i niepewność. Kanonizacja Carlo Acutisa to uznanie nie tylko jego cudów, ale również jego życia oddania i poświęcenia Bogu. W liście do Rzymian 12:1-2 jesteśmy wezwani do składania naszych ciał jako żywej, świętej i miłej Bogu ofiary. Carlo żył tym oddaniem w każdym aspekcie swojego życia. Jego devotion do Eucharystii i dążenie do życia, które podoba się Bogu, są przykładami, które zachęcają nas do refleksji nad tym, jak żyjemy naszą wiarą. Zachęca nas, abyśmy nie ulegali rozproszeniom i powierzchownościom współczesnego świata, ale dążyli do duchowej odnowy, która przybliża nas do boskiej woli. Droga Carlo ukazuje, że świętość jest rzeczywiście podróżą, którą każdy może podjąć. Żył pełnym miłości, współczucia i służby życiem, a jego historia inspiruje nas do większej świadomości naszych działań i ich wpływu na życie innych. Każdy gest dobroci, każde słowo zachęty i każdy akt wiary mogą być światłem, które świeci w ciemności, prowadząc innych ku Chrystusowi. Świadectwo Carlo Acutisa zaprasza nas do refleksji nad naszymi własnymi życiami. Jak wykorzystujemy nasze talenty i dary, aby uwielbić Boga i służyć innym? Czy żyjemy naszą wiarą w sposób autentyczny, czy pozwalamy, aby codzienne rozproszenia nas prowadziły? Kanonizacja Carlo to wezwanie do działania, przypomnienie, że wszyscy jesteśmy wezwani do świętości, aby intensywnie żyć naszą relacją z Bogiem i dzielić się tym światłem ze światem. W czasach, gdy wielu czuje się zagubionych lub zniechęconych, historia Carlo jest latarnią nadziei. Przypomina nam, że nawet w trudnych chwilach wiara może nas przemieniać i umożliwiać osiąganie wielkich rzeczy.
Obyśmy, tak jak Carlo, dążyli do bycia światłem w naszych społecznościach, odzwierciedlając miłość Boga i inspirując innych do poznawania piękna życia w Chrystusie. Droga świętości to zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie, ale także do działania i wprowadzania zmian. To wezwanie do życia wiarą nie tylko w słowach, ale i w czynach, pozwalając, aby światło Chrystusa świeciło intensywnie przez nasze życie. Kanonizacja Carlo Acutisa, młodego, który intensywnie żył swoją wiarą, zaprasza nas do głębokiej refleksji nad tym, co to znaczy być światłem w świecie, jak naucza nas Ewangelia Mateusza 5, 14, 16. Nie tylko wierzył w Chrystusa, ale także stał się przykładem, jak wiarę można żyć w sposób namacalny i wpływowy. Jego życie, choć krótkie, ale pełne miłości i oddania, jest potężnym świadectwem naszego wspólnego powołania do manifestowania naszego światła przed innymi. Carlo wykorzystał swoje umiejętności w technologii, aby stworzyć wystawę o cudach eucharystycznych, pokazując, że wiarę można i należy komunikować w sposób dostępny i nowoczesny. Uczy nas, że niezależnie od naszego wieku czy okoliczności, zawsze możemy znaleźć kreatywne sposoby na dzielenie się miłością Boga. Wytrwałość Carlo w obliczu przeciwności i jego niezłomna wiara odzwierciedlają się w liście do Hebrajczyków 12:1-2, który wzywa nas do biegu z wytrwałością w wyznaczonej nam drodze. Z odwagą stawił czoła białaczce, utrzymując nadzieję i zaufanie do Boga aż do ostatnich chwil. Ten fragment przypomina nam, że jesteśmy otoczeni chmurą świadków, a Carlo stał się jednym z tych świadków dla naszego czasu. Jego życie inspiruje nas, aby nie zniechęcać się w obliczu trudności, lecz spoglądać na Jezusa jako nasz wzór i przewodnika. On jest przykładem, że nawet w krytycznych sytuacjach wiara może dawać nam siłę i jasność do kontynuowania. Historia Carlo jest dowodem na to, że kiedy oddajemy się Bogu, On przekształca nasze próby w okazję do świadectwa. List do Rzymian 12:1-2 wzywa nas do składania naszych ciał jako żywej, świętej i miłej Bogu ofiary. Życie Carlo jest świadectwem tego całkowitego oddania. Od najmłodszych lat poświęcał się Eucharystii i modlitwie, rozwijając bliską relację z Bogiem, która kształtowała jego działania i decyzje. Jego kanonizacja jest potwierdzeniem jego życia w świętości, które inspirowało i nadal inspiruje wielu ludzi na całym świecie. Pokazuje nam, że dążenie do świętości nie jest zarezerwowane tylko dla wybranych, ale jest powszechnym powołaniem.
Każdy z nas jest zaproszony do życia w autentyczności i do szukania woli Bożej w swoim życiu. To oddanie objawia się w konkretnych działaniach miłości i służby bliźnim, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który często pogrążony jest w ciemnościach. Historia Carlo Acutisa skłania nas do refleksji nad tym, jak żyjemy naszą wiarą. Tak jak on, jesteśmy wezwani do bycia agentami przemiany, wykorzystując nasze talenty i pasje, aby uwielbiać Boga i służyć innym. W czasach, gdy technologia i media społecznościowe dominują, sposób, w jaki Carlo wykorzystał swoje umiejętności, przypomina nam, że ewangelizacja może przybierać wiele form. Musimy być kreatywni i innowacyjni, znajdując nowe sposoby na dzielenie się przesłaniem miłości i nadziei, które przyniósł nam Chrystus. Ponadto życie Carlo przypomina nam o znaczeniu wspólnoty i wstawiennictwa. Pełni zaufania w Boże wstawiennictwo, żył w społeczności, zawsze gotowy, by pomagać tym, którzy byli wokół niego. Jego kanonizacja zaprasza nas do umacniania więzi z innymi i dzielenia się naszymi doświadczeniami wiary, stając się prawdziwymi braćmi i siostrami w Chrystusie. Życie w wspólnocie jest kluczowe dla duchowego wzrostu i przeżywania miłości chrześcijańskiej. Powinniśmy być wsparciem dla siebie nawzajem, szczególnie w trudnych czasach, tak jak Carlo czynił to w swoim życiu. Na koniec, kanonizacja Carlo Acutisa jest zaproszeniem dla nas wszystkich do przemyślenia, jak żyjemy naszą wiarą i jak możemy być bardziej autentyczni w naszym świadectwie. Niech jego życie i przykład inspirują nas do bycia światłem w ciemności, trwając w wierze i oddając nasze życie Bogu. Pozostawił nam dziedzictwo miłości, wiary i nadziei, które powinniśmy nieść dalej, pamiętając, że świętość jest drogą otwartą dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Niech, tak jak Carlo, biegniemy nasz bieg z odwagą i radością, zawsze patrząc na Jezusa, autora i dokończyciela naszej wiary. Niedawna kanonizacja Carlo Acutisa zaprasza nas do głębokiej refleksji nad tym, jak powinniśmy żyć naszą wiarą w współczesnym świecie. Życie tego młodego człowieka, który odszedł tak wcześnie, w wieku 15 lat, oferuje nam potężny przykład, że świętość nie jest odległym ideałem, ale rzeczywistością dostępną dla nas wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Mateusz 5, 14 i 16 przypomina nam, że jesteśmy światłem świata.
Ten fragment podkreśla znaczenie życia w taki sposób, aby nasze działania odzwierciedlały wiarę, którą wyznajemy. Carlo, z jego pasją do Eucharystii i talentem w dziedzinie technologii, poświęcił swoje życie, aby oświetlić drogę innym. Nie tylko codziennie uczestniczył w mszy świętej, ale również wykorzystał swoje umiejętności do stworzenia wirtualnej wystawy o cudach eucharystycznych, docierając do ludzi na całym świecie. W ten sposób stał się prawdziwym światłem, pokazując, że poprzez autentyczne życie naszą wiarą możemy wpływać na życie wielu i prowadzić ich do głębszej relacji z Bogiem. Życie Carlo Acutisa jest żywym świadectwem wezwania z Hebrajczyków 12:1-2, które zachęca nas do wytrwałego biegu w wyścigu, który jest przed nami. Pomimo krótkiego życia, Carlo stawił czoła przeciwnościom z niezłomną wiarą. Gdy zmagał się z białaczką, nie dał się przygnębić. Wręcz przeciwnie, jego zaufanie do Boga wzrosło, a on przewidział, że po jego śmierci nastąpią cuda. Ta jasna wizja tego, co oznacza wytrwać w wierze, jest przykładem dla nas wszystkich. W trudnych momentach często mamy tendencję do zniechęcania się lub utraty nadziei, ale dziedzictwo Carlo uczy nas, że wiara może nas prowadzić i wspierać nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Rzymian 12:1-2 mówi o całkowitym oddaniu się Bogu i dążeniu do świętości. Carlo żył swoim życiem jako miła Bogu ofiara, nieustannie dążąc do tego, by go zadowolić swoimi działaniami i postawami. Jego oddanie Eucharystii nie było jedynie rytualne. Było wyrazem miłości, która prowadziła go do poświęcania się dla innych, okazując współczucie i zaangażowanie. To całkowite oddanie jest czymś, czego powinniśmy szukać w naszym własnym życiu. Kanonizacja Carlo to uznanie jego poświęcenia i miłości, zapraszające nas do refleksji nad tym, w świecie, który często ceni rzeczy efemeryczne i powierzchowne, życie Carlo przypomina nam, że prawdziwe bogactwo tkwi w naszym relacji z Bogiem i tym, jak to odbija się w naszej miłości do bliźnich. Dlatego, reflektując nad jego życiem, jesteśmy zaproszeni do odnowienia naszego zobowiązania do autentycznego życia w wierze, by być światłem w ciemności i wytrwale biec w wyścigu, który przed nami postawiono. Niech inspirowani Carlo Acutisem dążymy do życia, które gloryfikuje Boga we wszystkich naszych działaniach, nawet w drobnych rzeczach codzienności. Na zakończenie pomódlmy się.
O Panie Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, który obdarzasz nas łaską życia w świetle Twojej obecności, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i czci, zwłaszcza w momencie, gdy celebrujemy życie i świadectwo Carlo Acutisa. On, który z głęboką wiarą i niezłomną miłością do Ciebie oraz Eucharystii pokazał nam, że świętość jest dostępna dla każdego z nas, niezależnie od wieku czy okoliczności. Niech jego przykład nas inspiruje i zachęca do podążania jego śladami w dążeniu do życia, które Cię gloryfikuje. Panie, dziękujemy Ci za każdy cud, który uczyniłeś przez wstawiennictwo Carlo. Te znaki Twojej dobroci i miłosierdzia przypominają nam, że zawsze jesteś obecny w naszym życiu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Uzdrawiające działania w Brazylii oraz niezwykła rekonwalescencja młodej osoby w Kostaryce są świadectwem, że wiara ma moc przekształcania i odnawiania, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Niech tak jak Carlo, z całych sił ufamy Tobie, wiedząc, że dla wierzących nic nie jest niemożliwe. Prosimy, aby przykład Carlo zachęcał nas do intensywniejszego życia w wierze, doceniania Eucharystii i dostrzegania Twojej obecności w każdej chwili naszego dnia. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju i miłości w tym świecie, gdzie często nadzieja wydaje się być rzadka. Pomóż nam być światłem dla tych, którzy znajdują się w ciemności, niosąc przesłanie Twojej miłości i zbawienia do wszystkich, którzy pojawią się na naszej drodze. Jezu, którego Carlo wykorzystał swoje talenty do stworzenia wirtualnej wystawy o cudach eucharystycznych, naucz nas używać naszych darów i umiejętności, aby Ci służyć i dzielić się dobrą nowiną ze światem. Niech będziemy kreatywni i innowacyjni w naszej misji ewangelizacji, zawsze szukając sposobów, aby dotknąć serc i przybliżyć ludzi do Ciebie. Daj nam mądrość, aby dostrzegać, jak możemy być agentami zmiany, jak Carlo w naszej społeczności. O Duchu Święty, napełnij nas odnowionym zapałem dla naszej wiary, tak jak Carlo demonstrował to w swoim życiu. Daj nam odwagę, aby zbliżyć się do Ciebie w adoracji, tak jak On to czynił, i poświęcić się życiu modlitwy i służby. Pomóż nam dostrzegać piękno Twojego stworzenia w każdej osobie i w każdej sytuacji, pamiętając, że każdy z nas jest manifestacją Twojej miłości. Niech uczymy się z oddania Carlo i zobowiążemy się do życia w ofierze i poświęceniu, zawsze szukając dobra dla innych. Niech wstawiennictwo Carlo Acutisa inspiruje nas do wytrwałości w trudach i zaufania Twojej opatrzności. W chwilach bólu i niepewności niech przypominamy sobie jego niezłomną wiarę i miłość do Eucharystii, która dała mu siłę, by stawić czoła chorobie z odwagą i nadzieją.
Niech jego życie przypomina nam, że nawet w próbach możemy znaleźć cel i sens, zawsze dążąc do Twojej chwały. Panie, w tym czasie przygotowań do kanonizacji Carlo prosimy, abyś pomógł nam reflektować nad naszym własnym życiem. Niech badamy nasze działania, myśli i uczucia, zawsze dążąc do zharmonizowania się z Twoją wolą. Niech jego życie zachęca nas do życia autentycznie i w pełni przyjmować nasze powołanie, podążając za przykładem Chrystusa we wszystkim. O Maryjo, Matko Boża i nasza Matko, która towarzyszyła Carlo w jego ziemskiej wędrówce, prosimy, abyś wstawiała się za nami. Niech odczuwamy Twoją matczyną miłość w naszym życiu, a przez Twoje wstawiennictwo niech rośniemy w świętości i wierności. Niech serca zranione znajdą w Tobie pocieszenie, tak jak Carlo znalazł siłę w modlitwie i Eucharystii. Niech będziemy jak On, radosnymi świadkami obecności Jezusa w naszym życiu. W obliczu trudności i wyzwań pamiętajmy, że prawdziwe bogactwo tkwi w miłości Boga. Abyśmy mogli być wdzięczni za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymaliśmy i zobowiązać się do życia w odpowiedzi na tę miłość. Niech życie Carlo inspirować nas do dążenia do świętości w naszym codziennym życiu, do odnajdywania radości w małych rzeczach oraz do bycia światłem w świecie, który często pogrążony jest w ciemności. Tak jak On, niech każdy dzień będzie dla nas przygotowaniem do wieczności, zawsze z oczami zwróconymi ku Tobie, Panie. Amen.